Witam wszystkich. Pierwsza sałatka jarzynowa za nami, drugą jeszcze będziemy jedli za tydzień, bo wiadomo, jak to na Podlasiu, święta obchodzi się dwa razy. Za nami także odrobione część zaległości ligowych, a także 20. kolejka. Magazyn nabity jak stół na święta, także będzie co oglądać, zapraszam. Zanim zaczęliśmy 20. kolejkę, odrabialiśmy zaległości ligowe w środku tygodnia. W tych zaległościach 3 punkty zyskał MKS Mielnik. On pojechał do Hajnówki, rozbił Hajnówkę 0-4. Bramki możecie zobaczyć teraz na skrócie. Natomiast jeśli chodzi o sam mecz, no to rozmawiałem z trenerem Mielnika i on był bardzo zadowolony z poczynań każdej z formacji. Wyróżnił zawodników z każdej właśnie z formacji na boisku. Hajnówka, mimo że przez jakiś czas grała z przewagą jednego zawodnika, bo z boiska wyleciał bramkarz MKS-u Mielnik, no to nie była w stanie sprostać drużynie z Nadbuga. Co więcej, MKS dołożył jeszcze bramkę, grając właśnie w niedowadze. No, nie wyszedł ten mecz Puszczy i to trzeba powiedzieć wprost, a Mielnik zdobył 3 punkty, na które w pełni zasłużył. Na 3 punkty zasłużył też GKS Stawiski w meczu z Orlętami Czyżew. Stawiski, jak mówiłem, u siebie są bardzo groźne, no i przekonały się o tym Orlęta, które, jak rozmawiałem z trenerem Stysiem, są mocno pod formą i trener Styś nie da rady wyróżnić zawodników, którzy chociaż trochę pokazywaliby formę z okresu przygotowawczego. Stawiski wygrały ten mecz 3-1 i takim zawodnikiem, który się wyróżnił, był Dawid Żachon. W tym meczu zaliczył dwie bramki, dorzucił asystę, stanowił taką największą siłę w ataku. Natomiast Orlęta, no, porażka ze Stawiskami mocno skomplikowała ich sytuację w tabeli. Oni mieli odrabiać zaległości i zdobywać punkty, a tych punktów nie zdobywają. I stoją już w trudnej sytuacji w tej ligowej drabince. Nie strzela też ich najlepszy zawodnik Jaźwiński i tutaj problemy w Czyżewie się dwoją. Zanim przejdziemy do omawiania spotkań, które się odbyły w 20. kolejce, no to jedno ze spotkań zostało odwołane. Było to spotkanie Kora Korycin Piast Białystok. Wszystko rozchodziło się tutaj o niezdatne zdaniem drużyny z Korycina boisko właśnie w Korycinie. Piast wyszedł z inicjatywą, by zagrać w Białymstoku, zaproponował boisko, podzielenie kosztów. W to jakby też nie chcę wnikać, natomiast Korycin na to nie przystał. Mnie intryguje i zastanawia natomiast inna rzecz, bo dostałem też w ciągu soboty zdjęcia prosto z boiska z Korycina, jak boisko wyglądało w sobotę i mam pewne wątpliwości do tego, czy ten mecz nie powinien się tam odbyć, a zdjęcia możecie zobaczyć teraz na podglądzie. Przechodząc już natomiast do 20. kolejki klasy okręgowej, Ją zaczęliśmy już w piątek. Sokół Sokółka podejmował się GKS Gródek. Tak jak wspomniałem w zapowiedzi, Sokół mógł, Gródek musiał. No i to, że Gródek musiał, było widać bardzo mocno na boisku. Sokół grał w piłkę no całkiem nieźle, stwarzał sobie sytuację, miał sporo okazji. Natomiast GKS jeździł na tyłkach, walczył, dużo mocniej zależało mu na zwycięstwie i wygrał to spotkanie 3-1. Mając w tym meczu tak naprawdę trzy dogodne sytuacje. Na początku spotkania już indywidualnym rajdem popisał się Overczuk, wjechał w obronę jak w masło i pokonał bramkarza. Sokół szybko odpowiedział, po co prawda trafieniu samobójczym zawodnika z Gródka, ale była to bramka w pełni zasłużona dla Sokółki. Sokół miał jeszcze kilka innych sytuacji w tej połowie, w pierwszej połowie rzecz jasna. Natomiast na drugą połowę Sokół znów wyszedł z animuszem, atakował, natomiast Gródek walczył o każdą piłkę. Rył, można powiedzieć, na tym boisku o to, żeby wywieźć z Sokółki korzystny wynik. No i to się opłaciło. Doskonała okazja Sokółki zmarnowana, bramkarz gości wybronił i chwilę później kontratak drużyny z Gródka i było 2-1 dla gości. Analogiczna sytuacja kilkanaście minut później. Sokół miał dobrą okazję, nie wykorzystał jej, Gródek pojechał z kontrą i znowu zdobywa bramkę. Gródek wygrał to spotkanie 3-1, dzięki czemu zostaje w czołówce, a dla Sokoła, no powiem szczerze, 5 spotkań na wiosnę, 4 porażki i nie wygląda to za dobrze. Nieco lepsze humory mają na pewno w Krynkach LZS. Po słabym meczu wygrał z Bocianem Boćki 3-1. Co można powiedzieć natomiast o Bocianie? Bocian zagrał ambitnie, walczył, dopóki miał ten wynik na styku, jeździł na tyłkach, orał te boisko w Krynkach niesamowicie. Dużo ambicji, chęci zdobycia punktów w Krynkach, natomiast przeważyły takie indywidualne błędy zawodników z Bociek, które spowodowały, że to Krynki mają 3 punkty po tym spotkaniu i są w tym momencie liderem rozgrywek, bo ktoś inny, czyli Hetman Tykocin stracił punkty. Punktów natomiast w końcu dorobiła się Rudnia Zabłudów. Ona 2-2 zremisowała z MKS-em Mielnik i powiem szczerze, że to tak śmieszne spotkanie, jakiego może dawno nie było w okręgówce. Rudnia Zabłudów zdobyła dwie bramki z rzutu z autu, mając z świetnego zawodnika, takiego miotacza jak Michajłow, wrzucała te piłki raz za razem w pole karne MKS-u. I dwie z tych piłek no, w kuriozalny sposób wpadły do bramki z Mielnika. Natomiast Mielnik za sprawą Krasuckiego zdobył dwa gole z rzutów karnych. Spotkanie skończyło się 2-2. Rudnia na pewno może Zaliczyć to do pozytywów, bo w końcu zdobyła jakieś punkty, natomiast Mielnik może mówić o stracie. Sam trener z Zabłudowa mówił mi, że no jest nieco zdziwiony postawą Mielnika, bo spodziewał się po nich więcej. Natomiast jest jak jest. Dwa zespoły zdobyły po punkcie i czas na kolejną kolejkę przed nimi. Kolejnych punktów dorobił się w końcu zespół Orląt Czyżew, bo Orlęta wygrały pierwszy raz na wiosnę. Było to w spotkaniu na tym boisku z Hetmanem Białystok. Orlęta wygrały 2-0, jednak jak już wspomniałem też wcześniej, taki po tym meczu trener Styś nie miał jakieś tam miny za bardzo uśmiechnięte i cieszyły go jedynie 3 punkty, ale styl gry pozostawiał wiele do życzenia. Natomiast Hetman Białystok, jak mówiłem, najsłabsza drużyna w lidze na ten moment, kolejny raz bez zdobytej bramki, bez punktów. Już zameldowała się nawet na ostatnim miejscu w tabeli. Na ostatnie miejsce w tabeli na pewno nie wybiera się Sparta Augustów. Ona w derbach regionu pokonała Pomorzankę Sejny 2-1. Tam wynik meczu ważył się do ostatniej sekundy, bo 1-0 prowadziła Sparta przez długi czas. W doliczonym czasie gry wyrównała Pomorzanka na 1-1. I gdy już wydawało się, ten mecz skończy się remisem, ostatnia akcja, ostatnia sekunda meczu, Sparta zdobywa bramkę, która daje im zwycięstwo. Po tym meczu trener Harasim, trener Sparta Augustów, nie był zadowolony ze swoich zawodników. Jednak znalazł jakieś tam wyróżnienie dla jednego dla jednego z kadry i on znalazł się w jedenastce kolejki, ale kto to jest, to jeszcze się dowiecie. Tak jak wspomniałem, z fotela lidera spadł Hetman Tykocin, on zremisował w Łapach 1-1. Na tym spotkaniu byliśmy z kamerą i tutaj możecie posłuchać, co mieli do powiedzenia trenerzy oraz nowy, bardzo dobry napastnik, czyli Patryk Stypułkowski.
Ojej. Ścinaj w pole. Ale go zobaczył. Brawo.
Wyglądamy zupełnie inaczej, zdobywamy punkty, mamy dużą pewność siebie. Dzisiaj czekał nas ciężki mecz i taki mecz był. Tylko chyba nieskuteczność zespołu lidera sprawiła, że udało nam się dzisiaj zdobyć punkt. Ale strzeliśmy piękną bramkę, wierzyliśmy w punkty do końca i udało nam się zdobyć przynajmniej jeden. No nie ma co gdybać. Jesienią mieliśmy taki skład, jaki mieliśmy, chłopaki się starali, zdobywali doświadczenie. Teraz Patryk przyszedł, dał nam dużo pewności. I wszyscy przy nim rosną, tak? Czują się pewniej, też wyniki te, które osiągamy, powodują, że jest radość, jest chęć do treningu, wszyscy się dobrze czują, no i myślę, że postaramy się podtrzymać tą pasę bez porażki jak najdłużej.
Powiem szczerze, że przyjechaliśmy tutaj po 3 punkty i Jednak to są te dwa punkty stracone niż ten jeden zdobyty. Uważam, że z gry byliśmy zdecydowanie lepszym zespołem i stworzyliśmy więcej sytuacji, powinniśmy ten mecz wygrać i zamknąć go już w pierwszej połowie. Znaczy powiem tak, generalnie w pierwszej połowie mieliśmy sytuację i w drugiej mieliśmy dwie sytuacje stuprocentowe, także w drugiej połowie też mogliśmy tutaj podwyższyć wynik. No nie udało to się i tak jak to w piłce bywa, no przeciwnik nie stworzył za wielu sytuacji, no ale strzelił bramkę. No.
Tak, mecz walki. Mecz jakoś słabo zaczęliśmy, strasznie mocno z tyłu stanęliśmy. Tykocin atakował, głupi faul przed polem karnym. No, bramka z wolnego mogła nie wpaść. Uderzył słabo, bramkę straciliśmy. Później cały czas się broniliśmy. Wyszliśmy lepiej na drugą połowę, zaczęliśmy atakować. Udało nam się wyrównać. No i ogólnie mecz na remis, dużo walki. No i jesteśmy zadowoleni z tego jednego punktu. Żadnego meczu jeszcze w tej rundzie nie przegraliśmy. 4 mecze, mamy 8 punktów. No i jesteśmy zadowoleni.
W ostatnim takim meczu, o którym chciałem powiedzieć w ramach tej 20. kolejki, jest spotkanie Puszcza Hajnówka GKS Stawiski. Zespoły przystępowały do tego meczu w odmiennych humorach. Puszcza przegrała w środku tygodnia 0-4 u siebie z Mielnikiem, natomiast Stawiski pokonały Orlęta Czyżew 3-1. Jednak mimo wszystko to Puszcza zostawała w tym meczu faworytem, no bo Stawiski wiadomo, punktują głównie u siebie. No i Puszcza ten mecz wygrała 2-1. Ja już wstawiałem filmik z bramkami z tego meczu i no można powiedzieć, że to takie trochę piłkarskie jaja. Bramkarze nie będą tego spotkanie wspominać najlepiej. Co ważne, no Puszcza zdobywa 3 punkty, które pozwalają im wyjść z ostatniego miejsca w tabeli. Oni przegonili dzięki temu zwycięstwu Hetman Białystok. No i może to lepsze czasy dla Hajnówki. Natomiast GKS Stawiski to taki zespół typowo środka tabeli, gra w kratkę, raz wygra, raz przegra. Wydaje się, że nie jest zagrożony już ani spadkiem, a na pewno nie jest zagrożony walką o awans. W tabeli, jak w ostatnim czasie bardzo często to bywa, kosmetyczne zmiany. Tutaj LZS Krynki na czele 46 punktów, Hetman Tykocin drugi również 46 punktów. Na trzecim miejscu Sparta Augustów punktów 45, ale mecz zaległy. GKS Gródek na pozycji numer 4, punkty 42. W dole natomiast robi się już bardzo ciekawie. Pogoń Łapy, która zremisowała w ostatniej kolejce, ma tych punktów 15. Bocian Boćki punktów 14. Puszcza Hajnówka, która tak jak mówiłem uciekła z ostatniego miejsca, ma punktów 11, ale jeszcze zaległe mecze. No i Hetman Białystok na samym dole punktów 9.
Jak w klasyfikacji strzelców było jeszcze przed tygodniem bardzo równo i można powiedzieć ogromny ścisk, tak Krasucki z Mielnika w ciągu środy i soboty załatwił sprawę, no, bez ogródek mówiąc, na bogato, bo ma już tych trafień 28, drugi Jaźwiński trafień 20, Salik trafień 19 i Overczuk trafień 18, bo on w tej ostatniej kolejce zdobył bramkę. W 11 kolejki po 20 serii gier znajdą się też zawodnicy właśnie z środka tygodnia, z tych meczy zaległych. Natomiast jeśli już chodzi o samą tą jedenastkę, no to taktyka teraz to 4-3-3. W bramce znalazł się bramkarz GKS-u Gródek, Paweł Milewski. Umieściłem go w tej jedenastce dlatego, że te jego dwie interwencje takie dość ważne przyczyniły się do tego, iż GKS Gródek wychodził później z kontratakami, które dały im bramki i 3 punkty. Stąd też Paweł znajduje się w naszej jedenastce kolejki na pozycji bramkarza. Natomiast w obronie tutaj czwórka obrońców od prawej strony, na prawej obronie Sebastian Taudul z LZS-u Krynki. On zdobył bramkę na 1-0 w meczu z Boćkami. Pracował, no nie miał z nim lekkiego życia boczny obrońca drużyny z Bociek. On zresztą chyba najszybciej z drużyny z Bociek został zmieniony. No i Sebastian wywarł takie pozytywne wrażenie. Krynki tak naprawdę tą prawą stroną prowadziły większość ataków w tym meczu. I one, żeby skuteczniejsi byli napastnicy, by na pewno Sebastian nie skończył tego tylko z bramką, ale też może z jakimiś asystami. W środku obrony dwójka, taka szczuba tabeli można powiedzieć, Marcin Plaga z Hetmana Tykocin. Tutaj akurat rozmawiałem tym razem nie z trenerem, a z Rafałem Maliszewskim, prezesem drużyny z Tykocina. I on wyróżnił Marcina, powiedział, że w tym meczu z Łapami on stanowił taką podporę obrony. Stąd też jego miejsce w jedenastce kolejki. Oraz Łukasz Golonko z MKS-u Mielnik. Jest to pierwsza nominacja dla tego zawodnika. Bardzo doświadczony obrońca z drużyny MKS Mielnik. Był wychwalany przez trenera właśnie Mielnika, szczególnie za spotkanie z Puszczą Hajnówka, które było rozegrane w środku tygodnia. Jako lewy obrońca tutaj Mariusz Michajłow, to ten miotnik rzutów z autu z zabudowa. Dwie asysty bezpośrednio z rzutu z autu, z wyrzutu ręką. Może nie jest to taka typowo piłkarska część tej dyscypliny, jednak jak widać silne ręce wystarczą, aby znaleźć się w jedenastce kolejki. Co by nie mówić, dwie asysty bocznego obrońcy i gratulacje. W środku pomocy znalazła się trójka zawodników. Tutaj Przemysław Dorożko z GKS-u Gródek, on w tym spotkaniu z Sokołem zaliczył dwa trafienia. Naprawdę bardzo szybki, dynamiczny zawodnik, nie kalkulujący, co miał na nodze, to strzelił.
I no, w pełni zasłużenie w końcu znalazł się w tej jedenastce, bo tydzień temu też go wyróżniałem, jednak znalazł się na tak zwanej ławce rezerwowych. Drugim z środkowych pomocników był Rafał Szybajło z Sparta Augustów. To ten zawodnik, o którym mówiłem, że był z niego zadowolony trener Harasim, mimo że po meczu z Pomorzanką, choć wygranym, miał wiele do zarzucenia swoim zawodnikom, no to Rafał znalazł się w gronie tych wyróżnionych i znajduje się też w jedenastce kolejki. Ostatnim z pomocników jest zawodnik Pogoni Łapy, Piotr Hryniuk. To jego właśnie wyróżnił trener Kul po meczu z Hetmanem Tykocin. To zdaniem trenera to właśnie Piotrek zasłużył na takie wyróżnienie. Piotrek też już wcześniej był przeze mnie wyróżniany w jedenastce kolejki i znajduje się tu już po raz drugi. Nie po raz pierwszy można także spotkać napastnika Daniela Krasuckiego w jedenastce kolejki. On w środę strzelił 3, w sobotę dołożył 2, 5 bramek w przeciągu tych kilku dni. Sprawiło, że uciekł znacznie w klasyfikacji strzelców, a no, nie sposób nie umieścić kogoś takiego w jedenastce kolejki. Umieściłem tutaj także Igora Jastrzębskiego, on znalazł się tak jakby na lewej stronie napadu. Igor to młody zawodnik Puszczy Hajnówka, on dał swoimi trafieniami 3 punkty w meczu ze Stawiskami. Igor po raz kolejny jest przeze mnie wyróżniany i uważam, że nie po raz ostatni, bo naprawdę prezentuje duże umiejętności na tle swoich kolegów. Ostatnim z zawodników, którego wyróżniłem, był Dawid Żach. Dawid Żach to zawodnik GKS-u Stawiski. On w meczu z Orlętami Czyżew w środowym spotkaniu zdobył 2 bramki, zaliczył asystę. Mimo przegranego spotkania w Hajnówce tam też trafił, stąd też jego nominacja. Poza tym wyróżniłbym tutaj zawodnika jako ławkę rezerwowych z GKS-u Gródek Dawida Andruszko, Kacpra Sędziaka z Bociana Boćki oraz Piotra Leszczyńskiego z Pomorzanki Sejny. Po 21. kolejce, którą teraz będę zapowiadał, tabela może się strasznie rozjechać, a może też nadal być niezmieniona. Przed nami takich kilka spotkań bardzo ciekawych. Jak my to widzimy w kwestii typera? Tutaj teraz powiem, że kolejnym gościem, którego zaprosiłem, jest trener GKS-u Gródek, grający trener GKS-u Gródek, Łukasz Gryko. Przechodząc do pierwszego spotkania, Puszcza Hajnówka, Piast Białystok. Tutaj ja postawiłem mimo wszystko na gości z Białegostoku. Podobnie zrobił Łukasz Gryko. Natomiast Wojtek w tym spotkaniu stawia na remis.
Drugie spotkanie GKS Stawiski Sokół Sokółka. Tutaj też nie było między nami zgodności. Ja przewiduję tutaj remis, natomiast Wojtek i Łukasz stawiają na Sokółkę. Trzecie spotkanie GKS Gródek Pogoń Łapy. Tutaj nasz gość Łukasz Gryko poszedł za swoimi, stawia na GKS Gródek. Natomiast ja z Wojtkiem tak jakby pod słowa, które były w komentarzu od Piotra Hryniuka, właśnie zawodnika z Łap, stawiamy na X, ponownie nie stawiamy na Pogoń. Może to przyniesie dalej, w dalszej fazie też szczęście drużynie z Łap. Zobaczymy. W każdym razie ja i Wojtek w tym spotkaniu stawiamy na remis. Hetman Tykocin, Sparta Augustów, no tutaj hit nad hitami. Druga drużyna zmierzy się z trzecią. I tak naprawdę każdy z nas widzi tutaj remis. Postawiliśmy na remis. Mimo że Hetman grał u siebie, to Sparta no lepiej punktuje, nieco lepiej punktuje na wiosnę i może dlatego skłoniliśmy się w kierunku właśnie X-a. Jak będzie, czas pokaże. Czas pokaże też, czy mamy rację ponownie skreślając Hetman Białystok, bo w meczu, który rozegrany zostanie w Sejnach z Pomorzanką, wszyscy z nas postawili właśnie na Pomorzankę, gospodarze tego meczu, nikt z nas nie dał szans Hetmanowi Białystok. W spotkaniu Orlęta Czyżew Rudnia Zabłudów także nikt z nas nie dał szans gościom z Zabłudowa. Orlęta, mimo że są pod formą, grają u siebie. Rudnia no, nie zaczęła najlepiej tej rundy wiosennej i to tak delikatnie mówiąc. Co prawda zdobyła ten punkt z Mielnikiem, natomiast też wywalczony dzięki stałemu fragmentowi gry. Nie strzeliła bramki z akcji. No, stawiamy tutaj na jedyneczkę i okaże się, czy mamy rację. Natomiast w meczu MKS Mielnik LZS Krynki, gdzie Krynki czeka najdalszy wyjazd w rundzie, ja postawiłem na dwójkę, podobnie zrobił Łukasz Gryko i Wojtek. Każdy z nas stawia na gości. Mielnik gra w kratkę, Krynki punktują lepiej wiosną, jednak Mielnik u siebie to bardzo, bardzo groźna drużyna, a co więcej, no, Krynki czeka bardzo długa podróż i tutaj to też może mieć jakieś znaczenie. Ostatnie spotkanie to Bocian Boćki Kora Korycin. Tutaj ja widziałem i Boćki, i Korycin już niejednokrotnie w tej rundzie i powiem szczerze, bo Boćki robią na mnie większe wrażenie, lepiej grają w piłkę, na pewno więcej grają piłką, natomiast Korycin to taki zespół, który rzuca tak zwaną lagę i na tym opiera głównie swój atak. Boćki poza tym grają u siebie i stąd ja widzę w nich faworyta, podobnie jak Wojtek. Natomiast nasz gość Łukasz Gryko postawił na remis.